Cześć, szalom. Dzisiaj Was witam w otoczeniu mojej osobistej dżungli, czyli w towarzystwie mojego hibiskusa, a nie jest on tutaj przypadkiem, dlatego że chciałabym Wam powiedzieć dzisiaj o kilku rzeczach związanych z kwitnięciem kwiatów, związanych z byciem mamą, również z byciem mamą w trudnych warunkach, więc dzisiaj Was zapraszam na taki krótki filmik. I po pierwsze, dlaczego ten hibiskus? Ano dlatego, że jest to kwiatek nie tylko bardzo piękny i niezwykły, który mam tutaj na parapecie od kilku lat i rozwija się cały czas i, i kwitnie, bo kwitnie on tak naprawdę kiedy chce. I odkryłam to, ym, odkryłam to leżąc dwa lata temu, ponad dwa lata temu, będąc w ciąży właśnie z dziewczynkami, z Zosią i Anielką, i ponieważ leżałam tutaj długo na łóżku, ten hibiskus, w zasadzie dwa hibiskusy, tylko jeden jest mniejszy, a to jest ten największy okaz, towarzyszył mi stojąc na parapecie u mnie w sypialni i odkryłam taką rzecz, że nie dość, że zakwitł tak pięknie na wiosnę, czyli tak jak właśnie teraz, tak wiosna, wiosna, lato, to potem zakwitnął drugi raz na jesień, właśnie wtedy, kiedy leżałam. I bardzo często wpatrywałam się w ten kwiatek i w pewnym momencie naszła mnie taka myśl, że okej, ja posiadam ten kwiatek, mam go tutaj u siebie, cieszy moje oczy, ale tak naprawdę nie mam nad nim żadnej kontroli. W sensie, no nie wiem, jak kwitną kwiaty, nie? Nie wiem, kiedy on zakwitnie, jakie um, kwiaty wypuści, kiety, czy zakwitnie fenomenalnie dwa razy w roku, co się rzadko zdarza, czy, czy raz w roku. I tak naprawdę mogę tylko go obserwować i cieszyć nim oczy. I to nie ja go zaprogramowałam i to nie ja decyduję o tym, kiedy on kwitnie, mimo że należy do mnie. I tak sobie pomyślałam, że to jest no, prosty kwiatek, prosta, ym, przyrodnicza ciekawostka dotycząca kwitnięcia, ale też wydaje mi się, że odnosi się do naszego życia, że są takie rzeczy, których po prostu nie da się kontrolować. Możemy je tylko obserwować, możemy w nich uczestniczyć, możemy przełączyć się na pewną uważność, e, możemy mieć nadzieję, że coś się potoczy dobrze, czy dobrze się skończy. Możemy się o to modlić, ale tak naprawdę nie wiemy, nie kontrolujemy biegu zdarzeń, tak? Może się wydarzyć coś zupełnie nieoczekiwanego i to jest tak jak z tym kwiatkiem, no prosta rzecz, ale nawet nad takim kwitnięciem kwiatka nie mamy kontroli. I to jest jedna rzecz, do której doszłam już jakiś czas temu, właśnie gapiąc się w ten kwiatek. I też tak w kontekście kwiatków uruchomiło mi się skojarzenie dotyczące z Dniem Matki, bo to już lada dzień i tuż, tuż. I kilka lat temu na Dzień Matki dostałam od moich chłopaków, Filipa, Tadzika i w sumie od mojego męża, bo oni jeszcze byli e, mali, e, prezent. Już Wam go pokażę. To jest taka torba, wiecie, taka, taki gadżet na Dzień Mamy. Torba, torba super mamy. I <laughs> generalnie nic w niej takiej nadzwyczajnego nie ma. Tylko że odkryłam po pewnym czasie jedną rzecz, bo ja jej bardzo intensywnie używam i mam w zasadzie jedną rzecz w większości w niej noszę. Czasami mi służy jako zakupy, ale w większości noszę w niej i przewożę też w samochodzie. Już Wam pokażę. Nie będzie to żadna reklama. Zapalarkę i znicze. I ta torba, jak się domyślacie, <laughs> towarzyszy mi, kiedy idę na cmentarz. I nie zrobiłam tego specjalnie, jakkolwiek to brzmi. Po prostu te znicze kiedyś tam zapakowałam, idąc do, czy jak szliśmy całą rodziną do, do dziewczynek i tak sobie tam zostały, jak to bywa z różnymi rzeczami. I tak woziłam też je w aucie i zawsze ten zapas zniczy miałam w tej torbie supermamy. I dopiero po jakimś czasie się zorientowałam, że to taki trochę paradoks i surrealizm wozić na grób swoich dzieci znicze w torbie z napisem Supermama. No, tak jakby troszkę się to wyklucza, albo może ktoś może mnie oskarżyć o nadawanie jakiegoś niepotrzebnego dramatyzmu całej sytuacji, ale naprawdę jakby to tak wyszło naturalnie, po prostu miałam taką torbę pod ręką i już tak zostało i zorientowałam się dużo, dużo później właśnie w tej, w tej surrealistycznej y, sytuacji. Ale nawet jak się zorientowałam, już tak zostało. I nie dlatego, żeby nadawać całej sytuacji jakiegoś y, dramatyzmu, oto super mama idzie na grób swoich dzieci i to ma być jakieś y, wielce symboliczne. Tylko stwierdziłam, że to jest coś naturalnego. To jest coś naturalnego, bo ja jestem mamą nie tylko Filipa i Tadzika, ale też Frania, Zosi i Anielki. I tak jak wydarzają się w naszym rzeczu, życiu rzeczy, których nie kontrolujemy, które po prostu są i musimy je w jakiś sposób przyjąć, zaakceptować i z nimi żyć, tak jak w wypadku kwitnięcia kwiatów. E, tak, e, tak właśnie ta torba super mamy e, powoduje, że e, No, jest to, jest to w tym, dla mnie w tym momencie coś, powiedzmy, naturalnego. I bardzo mi to przypomina, jak się zastanawiam nad w ogóle sensem chodzenia z tą torbą na cmentarz w tym momencie. Przypomina mi to pewne stwierdzenie, które usłyszałam od lekarki na oddziale neonatologii. Mianowicie, kiedy Zosia już umierała i była u nas na rękach, u mnie i u męża, podeszła do nas lekarka prowadząca Zosię, właśnie tam na, na neonatologii, powiedziała takie zdanie, które mi bardzo zapadło w pamięć. Tych zdań padło tam na pewno sporo na tym oddziale, natomiast są takie rzeczy, które po prostu zapamiętujemy. I w moim wypadku, myślę, że w naszym wypadku było to takie stwierdzenie: pamiętajcie, że jesteście najlepszymi rodzicami, jakich Zosia mogła mieć. Tylko tyle. Nie, no w tamtym momencie to mogłoby się wydawać, że to nie miało znaczenia, bo mleko się wylało, Zosia zaraz umrze, a ona przyszła i nas w jakiś taki sposób pochwaliła, można powiedzieć, zbudowała, nazwała super rodzicami, nie? Jak na torbie super mamy. I potem, natomiast potem okazało się, że było to zdanie, którego, które gdzieś tam do mnie przylgnęło i którego gdzieś tam się uchwyciłam, bo to było zdanie w kontekście, no nie mogłam już zrobić nic więcej. Nie było to poza moją kontrolą, co się dzieje, poza moją wolą, można powiedzieć. I no, po ludzku jako mama i mój mąż jako tata zrobiliśmy wszystko, co się dało i towarzyszyliśmy jej najlepiej, jak potrafiliśmy. I ta, to stwierdzenie wyrażone przez usta lekarki my po prostu musieliśmy przyjąć. Musieliśmy przyjąć jako, i chcieliśmy przyjąć jako część tej sytuacji, która się wydarza. Bardzo mi się to łączy z tą moją, z tym moim kwiatem, z tym moją torbą supermamy. Po prostu wszystko mi się zlepia w jakąś taką subtelną, ale jednak spójną całość. Całość od niekontrolowanych wydarzeń przez bycie rodzicem, bycie mamą, po bycie mamą na zawsze. Nie? Po bycie mamą na zawsze, bo część moich dzieci, większość w tym momencie moich dzieci jest już w niebie. Ale to mi nie ujmuje tego, że jestem mamą. I tak samo tu pewnie zwracam się do rodziców, którzy dziecko stracili w takich czy innych okolicznościach. Wy też zawsze jesteście dla tego dziecka, będziecie rodzicami i to jest niezaprzeczalne. I nawet jak po ludzku już mu nie możecie za bardzo niczym usłużyć i niczym pomóc, To w oczach Jego i w oczach Boga zawsze będziemy po prostu dla nich mamą i tatą. A wiadomo też, czy wiadomo, nie wiadomo, ja, dla mnie wiadomo, dla niektórych pewnie nie wiadomo. Natomiast mam takie przekonanie, że tak będzie, że się spotkamy i te wszystkie nasze dzieci, nawet nie dzieci, nie wiem, rodzice, dziadkowie wybiegną nam na to spotkanie w niebie i to będzie spotkanie bardzo radosne, bardzo radosne i to będzie jedna, jedna wielka impreza z okazji, z okazji spotkania. Także tak to widzę. I jeżeli chodzi o, o tą perspektywę nieba dla nas, dla naszych dzieci, to jestem naprawdę pełna nadziei i optymizmu i to Wam też dzisiaj chciałam przekazać, że nawet jeżeli się dzieje coś niekontrolowanego, bo niewiele rzeczy wbrew pozorom, mimo że nauka postępuje, świat idzie do przodu, niewiele rzeczy możemy kontrolować. Możemy po prostu zaufać i zawierzyć, że w tym, co się dzieje, jest jakiś y, głębszy sens i jest ktoś, kto to ogarnia. To mimo tego mamy przed oczami, ja mam przed oczami tą nadzieję, nadzieję na niebo. Także dzisiaj tyle. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mnie i do zobaczenia.